Moi drodzy, dzisiaj po raz ostatni sięgamy do Biblii w ramach tego cyklu Spotkani w Biblii. Ten cykl zostanie przerwany na cały Adwent. Wrócimy do niego po Nowym Roku. W Adwencie zapraszam do rozważania codziennego, rozważania konkretnych miejsc Starego i Nowego Testamentu w ramach adwentowych rekolekcji, wpatrywania się w Matkę Bożą, w postać Maryi i w jej zapowiedzi w Starym Testamencie, w to, w jaki sposób przedstawia ją także Nowy Testament, Ewangelię. Więcej o tym cyklu, o rekolekcjach w takim specjalnym filmie promującym, zapowiadającym ten cykl, który umieszczam w linku w opisie nagrania, którego właśnie słuchacie. Dzisiaj spotkanie z Jonatanem, z piękną postacią Starego Testamentu, specjalnie może dobrze nieznaną albo też niezrozumianą. Warto więc otworzyć Pismo Święte, pierwszą księgę Samuela. Opowieść o Jonatanie znajdziemy w rozdziałach od trzynastego do trzydziestego pierwszego właśnie pierwszej księgi Samuela. To druga połowa wieku jedenastego przed Chrystusem, kiedy dzieje się akcja tej księgi. Królem jest Saul, a jego syn to właśnie Jonatan. On pojawia się na scenie tej historii jako człowiek już dorosły. Nie znamy historii jego dzieciństwa. Wiemy tylko, że jest synem Saula. Jest dowódcą wojska izraelskiego podczas takiej trudnej sytuacji, trudnej walki przeciwko Filistynom, przeciwko ludowi, który nastawiony jest bardzo wojowniczo, który jest zaawansowany w swoich broni, w swoich taktykach wojskowych, no, pokonuje Izrael. Więcej o Filistynach opowiem w spotkaniu biblijnym już w środę wieczorem. Będzie ono dostępne na kanale Jaskinia Słowa, spotkanie o sąsiadach biblijnego Izraela, na które już dziś zapraszam, a jeśli słuchacie tego później, no to już będzie to dostępne na kanale Jaskinia Słowa. Łatwo to znaleźć, wystarczy wyszukać sąsiedzi biblijnego Izraela. Jeszcze jedna postać, oprócz Jo- Jonatana, oprócz Saula, trzeba jeszcze powiedzieć o Dawidzie. Na dworze Saula pojawia się Dawid, którego Saul, jak nam powie księga Samuela, bardzo pokochał, uczynił go swoim giermkiem, kimś zaufanym, kimś, kto miał dostęp do króla w każdej porze. Dawid śpiewał królowi Saulowi, Saul się wtedy wyciszał, bardzo lubił te spotkania z Dawidem. Ale kiedy ten obłęd w głowie Saula się pogłębiał, zapragnął zabić Dawida, bo zapałał taką zazdrością o tego Dawida, no więc wszedł na wojenną ścieżkę, nie tylko z Filistynami, ale także z Dawidem.
Jonatan wyróżnia się bohaterstwem. To pierwsza księga Samuela, rozdział czternasty, wersety od szóstego do piętnastego. Ciekawa opowieść o tym, jak, jak Jonatan sam wyprawia się przeciwko Filistynom, wspina się na niedostępny skalny szczyt i tam kilkudziesięciu żołnierzy filistyńskich zabija, morduje. Jest tam razem ze swoim służącym, ze swoim giermkiem. W rozdziale czternastym, wersecie szóstym czytamy: Jonatan powiedział do swego giermka: chodź, podejdziemy do straży tych nieobrzezanych, właśnie Filistynów. Może Pan uczyni coś dla nas, gdyż dla Pana nie stanowi różnicy ocalić przy pomocy wielu czy niewielu. Stawia siebie jako narzędzie w ręku Boga. Bóg ocali, nie potrzeba wielkiego wojska. On wie, że wystarczy mocne zaufanie, żeby zwyciężyć. Czyń wszystko, co zamierza twoje serce. Wyruszaj, jestem z tobą zgodnie z twymi zamiarami. Pójdziemy tym ku tym mężom i pokażemy się im. I dalej jest plan, który mają powziąć Jonatan i jego giermek. Tak się dzieje, warto poznać tę historię, czternasty rozdział, sześć piętnaście, opowieść o, o tej no, inteligencji, walce, ale też ogromnym zaufaniu do Pana Boga. Mimo że Filistynów jest mnóstwo, Jonatan jest sam, to on pokonuje te przeciwności. Dalej w historii, którą warto poznać, głębiej poczytać, Jonatan, ponieważ na dworze jest, mieszka na dworze królewskim, mieszka w pałacu razem z Saulem, tam też przebywa Dawid. Zdaje się, że są w podobnym wieku Dawid i Jonatan. I Jonatan zaprzyjaźnia się z Dawidem. Wywołuje tym konkretną reakcję ojca, który popadł w obłęd i próbuje zabić także swojego syna. Natomiast Jonatan w różny sposób, taka jest opowieść o, o lasce i miodzie w tym czternastym rozdziale, on próbuje zrobić wszystko, żeby zniszczyć nienawiść Saula do Dawida, bo dla Jonatana Dawid jest przyjacielem, dla, da, dla Saula Dawid jest wrogiem, jest rywalem. Robiąc to, chroniąc Dawida, Jonatan ryzykuje, że popadnie w niełaskę swojego ojca. Oczywiście jego to mediacja, jego mediacja wobec ojca, między ojcem a, a, a Dawidem się nie, powo- nie powiodła i Dawid musi wycofać się na pustynię i tam ukrywa się, jest jakby partyzantem, a Jonatan zawiera z nim przymierze przyjaźni. No, bo rozumie, że Dawid jest wybranym następcą Saula.
Wreszcie Jonatan rzekł do Dawida: idź w pokoju, niech się stanie to, co przysięgliśmy w imię Pana, mówiąc: Pan będzie między mną a tobą, między rodem moim a rodem twoim na wieki. Czyli widzimy, że tym sensem ich relacji, ich przyjaźni, zarówno w sercu Dawida, jak i w sercu Jonatana, jest poczucie, że to Pan Bóg daje im tą drogę, że to Pan Bóg ich łączy. Dwa rody, które Pan Bóg stawia przed nimi, oni się czują odpowiedzialni za swoje rodziny, ale także i za swoje powołanie, za swoją wspólną drogę wierności Panu Bogu. W rozdziale dwudziestym, w wersecie siedemnastym jest taki tekst. Zawarł Jonatan przymierze z domem Dawida, by Pan wziął odwet na wrogach Dawida. Jeszcze raz zaprzysiągł Jonatan Dawida w imię wielkiej miłości ku niemu. Kochał go bowiem jak samego siebie. To jest definicja przyjaźni. Kocham drugą osobę tak jak samego siebie. Nie ma tutaj w żadnym miejscu takiej jakiejś aluzji, która wskazywałoby, wskazywałaby na to, że Jonatan kochał Dawida miłością inną niż tylko miłość przyjaciela. Widać tutaj bardzo mocno po prostu przyjaźń dwóch mężczyzn. Przyjaźń, która jest tak poważna, tak ważna dla jednego i dla drugiego, że są gotowi ryzykować wiele, by ją ochronić, by ochronić życie przyjaciela. Tu warto przeczytać cały dwudziesty rozdział. To jest taka długa opowieść, która kończy się pożegnaniem. Jonatan rozumie i wie, że Dawid musi uciekać, bo inaczej jego ojciec go zabije. Mówi, e, czy mówi nam autor, gdy odszedł służący, podniósł się Dawid, padł twarzą na ziemię i oddał głęboki pokłon. Nawzajem się ucałowali i płakali nad sobą. Dawid głośno szlochał. Wreszcie Jonatan rzekł do Dawida: idź w pokoju. Dawid, podniósłszy się, odszedł, a Jonatan powrócił do swojego ojca. To ostatnie ich spotkanie. Potem jeszcze jakoś tam pojawia się Jonatan, który próbuje no, towarzyszyć Dawidowi w tej ucieczce, jakoś jest po jego stronie widać, ale też ma poczucie, że on jest wodzem Izraela, że Jonatan jest kimś ważnym w kontekście wojen i ataków ze strony Filistynów, ataków, które ciągle przecież są. I teraz trzeba jego obecności w mieście, aby ratować Izrael, cały kraj przed najazdem Filistynów. I koniec tej historii to bitwa, która rozegrała się na górze Gilboa, w południowo-wschodniej części tej niziny Ezdrelon w Galilei.
Saul popełnia samobójstwo, bo nie chce wpaść w ręce Filistynów, którzy śmiertelnie ranili jego syna, a w zasadzie synów, bo nie tylko Jonatana, ale także Abinadaba i Malkiszuę, czyli synów Saula. Tutaj kończy się historia Jonatana. On umiera na polu bitwy jako wódz Izraela, zabity przez tych, z którymi walczył, przez Filistynów, których, jak mówiłem w tym czternastym rozdziale pierwszej księgi Samuela, on, on jakoś pokonywał, miał nad nimi przewagę. Ciągle był pełen zaufania wobec Boga. Gdy o śmierci swego przyjaciela dowiedział się Dawid, zaśpiewał taką wzruszającą pieśń, pieśń żałobną na cześć Jonatana i na cześć Saula. On jako król, jako następca Saula, płacze i śpiewa. Te słowa znajdziemy w drugiej już księdze Samuela, w pierwszym rozdziale, wersety dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Mówi tak. Jakże zginąć mogli waleczni? Wśród boju Jonatan przebity śmiertelnie. Żal mi ciebie, mój bracie, Jonatanie. Tak bardzo byłeś mi drogi. Więcej ceniłem twą miłość, niżeli miłość kobiet. Dwóch przyjaciół, Jonatan i Dawid. Przyjaciół zasłuchanych w Boga, zapatrzonych w tą wspólną przyszłość Izraela, walczących o prawość Izraela, walczących też z konkretnym wrogiem, z Filistynami, którzy kochali siebie jak bracia, którzy byli dla siebie przyjaciółmi. To opowieść o takim oddaniu, poświęceniu, gotowości do wyrzeczeń w imię tej miłości przyjaźni. Opowieść, której chciałbym, żebyście się przyjrzeli właśnie w tych rozdziałach od czternastego, w rozdziale dwudziestym, także w tym ostatnim, trzydziestym pierwszym, pierwszej księgi Samuela, ale też byście pomyśleli o, o swoich przyjaźniach, o ludziach, których wy możecie nazwać przyjaciółmi, którzy są przy was. Jest taka definicja przyjaźni, która jakoś bardzo mi leży na sercu, bardzo mi odpowiada. Przyjaciel to jest ktoś, kto wie o tobie wszystko i dalej jest twoim przyjacielem. Przyjaźń to jest być gotowym oddać życie dla przyjaciela. Chrystus mówi, nie nazywam was sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, bo powierzyłem wam wszystkie tajemnice, bo otworzyłem przed wami moje serce.
Księga Mądrości Syracha powie nam, że kto przyjaciela znalazł, ten prawdziwy skarb znalazł. Warto zastanowić się i poszukać w różnych komentarzach tego, co Biblia mówi na temat przyjaźni. Niech dzisiaj ta modlitwa Słowem Bożym wprowadzi nas do takiego uwielbienia Boga i podziękowania Bogu za, za przyjaciół, za dobrych ludzi, których stawia na naszej drodze. Dziękując za wysłuchanie tego odcinka, zachęcam do subskrypcji kanału, do kliknięcia łapki w górę, a także do pozostawienia komentarzy. Proszę o to, byście udostępnili ten kanał innym. W opisie filmu jest link do zrzutki kropka p l, gdzie można wesprzeć mój kanał, także moją pracę tutaj, ale też jest link do filmu promującego cykl adwentowy, który zacznie się już za kilka dni. Do cyklu Spotkani w Biblii wrócimy po adwencie, już w nowym roku. Jeśli macie propozycje osób, o których warto powiedzieć w tym cyklu, śmiało piszcie, czy to maile, czy właśnie w komentarzach napiszcie swoje propozycje. Dziękuję. Szczęść Boże.